Rosja mówi o tym, że nie uważa się za wroga Zachodu. Kazachstan cały czas wzmacnia, albo inaczej jest tym państwem, które pozwala Rosji omijać sankcje zachodnie, a więc zwrot ku Euroazji, głównie Chiny i Indie. Czy polityka zagraniczna Rosji Rosjan bardzo mało interesuje?
Parę dni temu Rosja ogłosiła nowe założenia swojej polityki zagranicznej. Przez część, w szczególności na Twitterze, ten dokument został wyśmiany ze względu na użyty tam język, przez część może trochę zignorowany, ale jednak powstał. I co w nim jest, jak mamy to rozumieć i jakby dokąd zmierza Rosja, o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. A naszą rozmówczynią będzie doktor habilitowana Agnieszka Legucka, która jest analityczką do spraw Rosji w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych, a także profesor nadzwyczajną w Akademii Vistula w Warszawie. Dzień dobry.
A, dzień dobry.
<laughs> Agnieszka, chciałem...
<laughs> Zaskoczyłaś mnie.
Dobrze, dobrze. Słuchaj, zaskakiwać trzeba czasem. No i właśnie, skoro jesteśmy przy zaskakiwaniu, to przejdźmy do czegoś, co chyba nie wiem, czy to było dla ciebie było zaskakujące, ale o dokumencie, który się pojawił w, w ubiegłym tygodniu, który no, miał jakby nakreślić nowe ramy polityki zagranicznej Rosji. Chciałem zapytać ciebie, czy ty byłaś zaskoczona tym dokumentem, jego zawartością i w ogóle pojawieniem się w takim momencie?
No trochę byłam zaskoczona, że rzeczywiście się pojawił, aczkolwiek jego treścią chyba mniej zaskoczona. Myślę, że warto było go aktualizować, bo to jest aktualizacja starej koncepcji. To jest szósty dokument od odzyskania przez Rosję swojej nowej formy w postaci Federacji Rosyjskiej, a, a jest po prostu nową wersją koncepcji, feder- koncepcji polityki zagranicznej. No i po prostu chyba jest ewolucją polityki zagranicznej Rosji i z punktu widzenia tego, jak prowadzi politykę zagraniczną Putin, no po prostu te rzeczy, które wcześniej były w związku z polityką, znaczy wojną z Ukrainą i to, w jaki sposób prowadzi swoją politykę, myślę, że wypadało pokazać to, co się zmieniło, to, co było taki zwrot ku Euroazji, bo to jest rzeczywiście z tego dokumentu wy-, wyłania się i pewne rzeczy po prostu wymagały uaktualnienia i te rzeczy rzeczywiście się z tego dokumentu wyłaniają. Oczywiście to, co się teraz w przemówieniach rosyjskich polityków pojawia, to wszystko tam jest, czyli przede wszystkim można powiedzieć obwinianie Zachodu za zło tego świata, ale jednocześnie Rosja mówi o tym, że nie uważa się za wroga Zachodu i jeżeli Zachód pójdzie po rozum do głowy, no to Rosja jest gotowa na to, żeby podjąć jakiś tam dialog i współpracę z, z tymże. Ale pewne stare elementy, czyli że świat powinien wyglądać wielobiegunowy, tam też się znalazły. Ale to, co dla mnie jest ciekawe w tym dokumencie, to to, że rzeczywiście Rosja już nie wspomina jako takich, nie wspomina Europy i Stanów Zjednoczonych jako partnerów, to znaczy nie składa oferty współpracy, w przeciwieństwie do poprzedniego dokumentu z dwa tysiące szesnastego roku, z poprzedniej koncepcji polityki zagranicznej, nie składa oferty współpracy, bo w porównaniu z poprzednim dokumentem to Rosja tak mrugała trochę do państw, w szczególności do państw europejskich, mówiąc: uważajcie, bo zwrot, zwrócę się do Chin i musicie ze mną współpracować, bo inaczej właśnie ja się odwrócę do Chin i będę współpracować z, z, tam, z Azją. A teraz mamy taką wizję, że właśnie się odwróciłam. <laughs> Teraz będę potęgą euroazjatycką, a nawet pojawia się w tym dokumencie takie sformułowanie europacyficzną. I nawet ten wątek europejski jako tych państw bądź kontynentów się w ogóle wyciera. To znaczy Rosja właśnie mówi, że no jak pójdziecie po rozum do głowy, będziecie pragmatyczni, no to Rosja z wami będzie współpracować, ale w kontekście tych partnerów Rosja uważa, że nie jest izolowana. Z tych partnerów na arenie międzynarodowych cały czas widzi, że ma od groma i w tych kierunkach będzie się rozwijać. A więc zwrot ku Euroazji, głównie Chiny i Indie, ale też jako rozwój globalny, a świat uważa, że znajduje się w rewolucyjnych, w rewolucyjnym momencie, a global, świat globalny się zmienia, podlega dużym turbulencjom, jest niesprawiedliwy, a to, ta niesprawiedliwość wynika właśnie z czego? Oczywiście hegemonii Zachodu na czele ze Stanami Zjednoczonymi. A Stany Zjednoczone mają swoich popleczników w postaci państw europejskich. No i tutaj przebija się taki element oczywiście świata postkolonialnego. Państwa europejskie to są te, te państwa oczywiście, które narzuciły inną, innym krajom te rozwiązania kolonialne. Rosja jako ta siła, która chce walczyć z kolonializmem, uwaga, uwaga, chce zaprowadzić świat bardziej sprawiedliwy. No i tutaj przejawia się taki typowy dla rosyjskiej narracji propagandy termin, że Rosja tym jest graczem bardziej sprawiedliwym, pokojowym, takim, który może zaproponować bardziej lepszy model międzynarodowy. No i <laughs> no właśnie.
No właśnie, przerwę ci tutaj, bo jakby z tego, co, co mówisz, to po pierwsze rozumiem, że traktujemy ten dokument jednak poważnie i pytam to dlatego, że jakby język użyty...
Tak. Ja się uśmiecham nie dlatego, że, że, że nie traktuję go poważnie, tak po prostu mam twarz.
<laughs>
<laughs>
Nie, ja, ja, ja pytam wiesz z tego względu, że jak ten dokument był ogłaszany, nie, przez, przez na przykład te konta, ja mówię takie teraz bańce twitterowej powiedzmy, przez różne konta twitterowe poszczególnych rosyjskich ambasad, które jakby no każda tam ma jakiś swój styl, jakiś sarkastyczny, tam drażniący, atakujący i tak dalej.
Tak.
No to to wywołało jakby raczej salwy śmiechu ten język, bo on jest taki w sumie jakbyś go wkleiła, nie wiem, przynajmniej powiedzmy ten ekstrakt tej, tej polityki, to można by dać go jakiemuś krajowi bardzo takiemu neutralnemu, pokojowo nastawionemu, że w ogóle krainie mlekiem miodem płynącej, a jakby wszyscy wiemy, jakby tutaj jest ten piękny język, a potem, a potem każdy ma obrazek w głowie tego, coś, co dzieje się w Ukrainie. Więc jakby, czy ten dokument faktycznie, jakby, kto, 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 kto ma być jego odbiorcą? Czy to jest użytek wewnętrzny, zewnętrzny? Jakby tutaj się zastanawiam.
Tak, w moim przekonaniu oprócz odbiorców wewnętrznych, którzy są i tak przekonani, że e, cały świat zachodni dybie na Rosję i tutaj ten syndrom oblężonej twierdzy jest dość powszechny. Rosjanie wierzą, że e, Zachód jest tym zbiorowym hegemonem, który rzeczywiście Rosję próbuje zdobyć. Zresztą rozszerzenie NATO, a jak to oni określają, ekspansja NATO jest czymś, co próbuje Rosję właśnie okrążyć, chociaż zawsze sobie zastanawiam się, jak można okrążyć albo zdobyć największe terytorium na świecie. Niemniej jednak rzeczywiście w moim przekonaniu głównym odbiorcą tego dokumentu to jest globalne południe, czyli właśnie ten, że ponieważ to jest koncepcja polityki zagranicznej Federacji Rosyjskiej, to, to, to czyli dyplomacja, to z punktu widzenia polityki zagranicznej to odbiorcami tego dokumentu właśnie mają być dyplomaci, świat zewnętrzny globalnego południa, bo rzeczywiście Rosja tutaj kieruje swój przekaz antykolonialny, antyamerykański w szczególności do Ameryki Łacińskiej, Afryki, Bliskiego Wschodu i Azji. Wspomina co prawda tylko i wyłącznie o takich głównych państwach, podkreśla, no, wymienia w sumie dwa państwa, czyli właśnie wspomniane przeze mnie Indie i Chiny, albo w odwrotnej kolejności in, Chiny i Indie.
Mhm.
Niemniej jednak, jeżeli chodzi o współpracę w ramach organizacji międzynarodowych, to także tutaj wspomina BRICS, czyli tę organizację, może trudno nazwać to organizacją, to jest taki struktura, instytucja, która zrzesza Brazylię, Indie, Chiny, <laughs> Południową Republikę Afryki, ale jest to struktura, która właśnie próbuje przeciwstawiać się temu, może nie tyle przeciwstawiać, ale właśnie być alternatywą dla niektórych struktur Zachodu i współpracować ze sobą, między innymi w sprawach ekonomii, ale budować trochę inny świat do tego, który my znamy. I jak się ostatnio chyba The Economist opublikowało taką mapkę, która jest wymowna dosyć, pokazująca to trochę inny świat, który my, my widzimy. Mianowicie państwa, które może nie tyle sprzyjają, ale współpracują z Rosją. I ta, ta mapka wygląda trochę inaczej niż nam się wydaje. My trochę jesteśmy w takiej, takiej bańce, że współpracujemy albo wspieramy Ukrainę i wydaje nam się, że Europa i Ameryka, Kanada, Australia, Japonia, to jesteśmy po tej dobrej stronie mocy i właściwie tak to postrzegamy zgodnie z normami prawa międzynarodowego, ale jak zbierzemy resztę świata, czyli właśnie, nie wiem, dodamy Afrykę, Amerykę Łacińską, te, które albo są neutralne, albo wspierają Federację Rosyjską, no to globalnie jest tego więcej. A tym bardziej też, że Władimir Putin ostatnio używa takiego, no może nie ostatnio, ale od jakiegoś czasu używa takiego pojęcia jak złoty miliard, czyli ludność, którą reprezentuje Zachód, to jest właśnie bardzo taki dziwne, enigmatyczne pojęcie, trudno, trudno wrzucić tam do jednego worka właśnie ten złoty miliard, ale ma on reprezentować ludność tych państw, które, z którymi my się utożsamiamy. No ale jak do, jakby, do, jakby porównamy sobie z ile jest miliardów na świecie, no to on mówi, dlaczego ta mniejszość ma rządzić tą większością, albo właśnie dominować nad tą większością. No i między innymi w tym dokumencie on mówi o kryzysie globalizacji, o fragmentacji tej globalnego świata, więc te elementy, które rzeczywiście padają na podatny grunt w wielu miejscach świata, o tym, że jednak świat jest niesprawiedliwy i w wielu sytuacjach ten, ta diagnoza pada na podatny grunt, bo w wielu sytuacjach można by było się z tym dokumentem zgodzić.
Słuchaj, no bo jak już zatrzymamy się chwilę przy tym jakby kierunku euroazjatyckim, no bo ogłoszenie tego dokumentu też następuje chwilę po e, wizycie przywódcy Chin, ale chciałem cię ciebie bardziej spytać, jak wyglądają teraz relacje pomiędzy Rosją a Indiami? No bo one, takie komunikaty teraz docierają, no to no jakby szczególnie od początku wojny mam na myśli, kiedy się na to zwraca taką większą uwagę, no to właściwie jaki jest teraz status tego? Bo tam było najpierw zbliżenie i jakoś mówiło się nawet, że Indie będą kupować ropę, potem przecież Indie z kolei jakoś tak dobitnie powiedziały, że jednak należałoby zakończyć już wojnę w Ukrainie. No i premier Japonii, który leciał do Ukrainy, leciał z Indii. No i to jest też jakiś taki sygnał. Chwilę wcześniej miał tą wizytę przecież tam. I mówię o tej, jak był premier Japonii w momencie, kiedy Xi Jinping był w Moskwie. Więc nie wiem, na ile to jest już takie doszukiwanie się znaków, ale jestem tutaj bardzo ciekaw, jak ty to widzisz.
Tak, bardzo często to te relacje z Rosją są wypadkową nie tyle samych relacji z Rosją, co wypadkową albo historii relacji ze Stanami Zjednoczonymi, albo doświadczeń, sankcji z strony właśnie Stanów Zjednoczonych, bądź interwencji ze strony Stanów Zjednoczonych, bądź błędów, hipokryzji Zachodu. I często jest właśnie tak, że to nawet nie tyle to, co zrobiła Rosja, tylko to, co zrobił Zachód. Jest to, w jaki sposób postrzega się dzisiaj wojnę w Ukrainie, albo właśnie relacje, albo to, co robi Rosja. A z punktu widzenia Indii to ciekawy właśnie wykres ostatnio widziałam, albo właśnie badania, w jaki sposób wojna była postrzegana, albo inaczej pozycja Rosji jest postrzegana w różnych państwach w kontekście właśnie wojny. I w większości państw albo społeczeństwa oceniały, że pozycja Rosji spadła, no bo i a z punktu widzenia też działań militarnych w, w kontekście właśnie wojennych. No, druga armia świata, mit prysł.
Mhm.
Natomiast właśnie w Indiach to było jedyne państwo, w których, gdzie postrzeganie Rosji jako potęgi wzrosło. I to jest coś, co, co akurat mnie zaskoczyło, bo po pierwsze właśnie Indie kupują rosyjską tańszą ropę naftową, ale z punktu widzenia właśnie użycia broni atomowej to byłoby bardzo źle postrzegane. I tutaj były wypowiedzi ze strony władz Indii, że to byłby zdecydowanie kro-, o krok za daleko. I Indie cały czas próbują jednak pełni spełnić, tak, znaczy sta-, Chcą być neutralne w tym konflikcie między Rosją a Ukrainą, co jest bardzo, bardzo trudne i to lawirowanie między Zachodem a, a Rosją wychodzi bardzo, bardzo nieumiejętnie jednak.
Dobrze, a słuchaj, a jeżeli chodzi o kraje Azji Centralnej, jak one się <laughs> zapatrują na tę politykę? I no właśnie, bo szczególnie tam się akurat sporo dzieje i jeżeli mowa o takim postkolonialnym, powiedzmy, podejściu, no to one mają jakby trochę inny stosunek do Rosji niż, niż nie wiem, kraje afrykańskie.
No chyba najlepszym przykładem jest Kazachstan, który, hmm, który ma bardzo trudne położenie, bo jest między jednym, jest między smokiem i niedźwiedziem, bo z jednej strony obawia się o swoją niepodległość, suwerenność ze, ze strony jednego gracza, który jest, gdzie Kazachstan może być kolejnym w kolejce po, po, po Ukrainie. I prezydent Tokajew, zresztą na samym początku dwudziestego drugiego roku, miał próbę przewrotu pałacowego i poprosił o pomoc o U B Z, specjalnie, żeby nie bezpośrednio Federację Rosyjską, ale z kolei nie uznał niepodległości D N R, L N R bezpośrednio siedząc obok prezydenta Putina, co było uznane za policzek względem Władimira Putina, bo jako wytrawny dyplomata zresztą w Organizacji Narodów Zjednoczonych pokazał, że potrafi być jednak taki oporny wobec tych wpływów rosyjskich. Więc też to jest, państwa Azji Centralnej próbują lawirować i budować swoją nieza-, w miarę niezależność od tego rosyjskiego państwa, a w szczególności teraz, kiedy Rosja przegrywa wojnę z Ukrainą na froncie. A, i tuż przed szczytem Szanghajskiej Organizacji Współpracy we wrześniu zeszłego roku była taka sytuacja, kiedy Xi Jinping podpisał deklarację, co prawda, to jakby nie, nie, nie bardzo daleko idące prawne porozumienie, ale deklarację o uznaniu albo potwierdzeniu integralności terytorialnej Kazachstanu. To nie jest bardzo idące daleko w kompetencje Federacji Rosyjskiej, ale widać, że Chiny są także potrzebne Kazachstanowi do tego, żeby w jakiś sposób gwarantować bezpieczeństwo Kazachstanowi. Ponadto jest kilka takich jeszcze innych ruchów, które Kazachstan potrzebuje do tego, żeby się rozpychać i utwierdzać w tym, żeby potrzebować Chin do wzmacniania swojego bezpieczeństwa. Z drugiej strony, albo inne jeszcze z którejś, Kazachstan cały czas wzmacnia albo inaczej jest tym państwem, które pozwala Rosji omijać sankcje zachodnie w kontekście tego, że Zachód nałożył wiele, wiele sankcji na Rosję, a Kazachstan pomaga Rosji także przetrwać ten trudny okres.
No dobrze, słuchaj, a jeżeli chodzi tak, e, mówisz, że e, odbiorcą tego są kraje globalnego południa, to i, i jak ty widzisz to w kontekście jednak no, Zachodu? W sensie e, na co powinno się najbardziej zwracać uwagę, albo może czego też powinno się obawiać w pewnym sensie w związku z tą polityką?
Dla mnie kluczowym elementem jest to, że Rosja długoterminowo będzie dla nas zagrożeniem i czynnikiem destabilizacyjnym. Drugi element to jest taki, że musi, musimy zapomnieć o jakimkolwiek resecie. Rosja już nie mruga do żadnego państwa, że mm, będzie chciała podejmować z nim współpracę. Więc taki polski syndrom o tym, że ktokolwiek w Europie będzie e, próbował normalizować sobie relacje z Rosją, kiedy wszystko przycichnie, to przynajmniej z tego dokumentu e, i z działań rosyjskich e, nie ma takiej perspektywy. I Rosja sama się odcina od Europy i idzie w kierunku Azji. To już nie jest kwestia kiedy, ile, <laughs> za jaki czas będziemy rozmawiać z Europą, ze Stanami Zjednoczonymi w kontekście wojny z terroryzmem, jak to było kiedyś, tylko jest wyraźne powiedzenie, że nie chcemy z wami mieć nic do czynienia. Naszym wyborem strategicznym jest kierunek azjatycki. Jest to bardzo ryzykowne, dlatego że Rosja, ryzykowne dla Rosji, dlatego że elita polityczna Rosji, biznesowa, to tak naprawdę jest mocno uwiązana i ma biznesy cały czas w Europie.
A ryzykowne dla kogo? Mhm.
Cały czas rosyjskie mm, środki są w Europie. To jest ryzykowne dla całej gospodarki rosyjskiej, czy ona sobie poradzi z kierunkiem euroazjatyckim. Dla nas myślę, że jest to z punktu widzenia naszych interesów polskich i Ukrainy, jest to rozwiązanie jedyne z możliwych, dlatego żeby zmniejszyć bezpieczeństwo, znaczy zwiększyć nasze bezpieczeństwo.
Mhm.
A jeszcze tam jest taki też ważny element, o którym nie wspomniałam, mianowicie o wzroście elementu siły. Rosja bardzo mocno podkreśla ten element, że wzrasta czynnik siły. A bierze z doktryny wojennej dwa tysiące dziesiątego roku i wprowadza to po raz pierwszy do tego dokumentu o koncepcji polityki zagranicznej, czyli do takich elementów soft dyplomatycznych, bierze coś, co było z doktryny wojennej, czyli możliwość użycia siły w obronie własnych obywateli. I to jest coś, co się pojawia po raz pierwszy. Bardzo dużo rzeczy mówi o właśnie broni atomowej, czyli te elementy, które z naszego punktu widzenia jako Zachodu też powinniśmy brać pod uwagę. Czyli Rosja będzie czynnikiem destabilizacyjnym, jest zagrożeniem dla kolektywnego Zachodu i ona nie zniknie. Będzie dla nas ważnym zagrożeniem. Odcinamy się od niej, jeżeli chodzi o surowce energetyczne, ale Rosja nie odpłynie, nie jako wyspa, a to, to, że zwraca się ku Azji, wcale nie oznacza dla nas zmniejszenia zagrożenia, tylko tak naprawdę wzmacnia swoje siły w kontaktach z Chinami.
Czyli te informacje o możliwym rozmieszczeniu broni, taktycznej broni nuklearnej w Białorusi to jest trochę, myślisz, następstwo yy, i pokazanie, że ten dokument no jakby zaczyna funkcjonować, jeżeli mówisz w kontekście stricte tej, tej broni yy, nuklearnej?
Wiesz, to, że Rosja rozmieści broń nuklearną w, na Białorusi, to <clears throat> jest kolejnym takim elementem psychologicznym, dlatego że czy ona ma broń atomową w obwodzie kaliningradzkim, czy na Białorusi, Rosja ma e, zdolności przenoszenia rakiet na dalekiego zasięgu i ma możliwości jej użycia cały czas. Więc to, czy będzie miała rozmieszczone akurat przy naszych granicach, to tak jak mówię, to jest element psychologiczny bardziej, bo Rosja, jeżeli będzie chciała ich użyć, użyć rakiet dalekiego zasięgu, to może to zrobić w każdym momencie. Czy to zrobi z terytorium Białorusi, czy z terytorium Rosji właściwej, to z punktu widzenia wojskowego nie ma większego znaczenia. Ale bardzo dużo miejsca poświęca właśnie kwestiom broni atomowej w tym dokumencie. Nie mówi do końca, że w jaki sposób będzie ich używać w kontekście ataku na, na Zachód, ale ponieważ dużo miejsca poświęca w tym dokumencie rozbrojeniu i tym, no to daje do zrozumienia, więc to nie jest tylko z globalnym południem, to jest taka oferta współpracy, ale w tym dokumencie, ponieważ dużo mówi o kwestii broni atomowej, to, to też jest sygnał dla Zachodu, że ona jest tym taki element właśnie psychologiczny, że Zachód powinien brać cały czas Rosję jako ten właśnie element destabilizacyjny i takiego właśnie walki psychologicznej.
Moje finalne pytanie do ciebie jest jeszcze o to, jak wewnętrznie ten dokument został skomunikowany. Czy on był jakoś szerzej tłumaczony, powiedzmy, masowemu odbiorcy, czy raczej wewnę- czy taki dokument bardziej ekspercki, nazwijmy to?
Czy polityka zagraniczna Rosji Rosjan bardzo mało interesuje? To nie jest coś, co Rosjan kumuluje wokół Władimira Putina, a sama wojna w Ukrainie też jest czymś, co Rosjan mocno przeraża. W tym sensie jest, <clears throat> Rosjanie chcą oczywiście zwyciężyć w Ukrainie, ale bardzo chętnie by tę wojnę już zakończyli, ale oczywiście zwycięsko.
Rozumiem. I takie wydarzenia jak ostatnio w Petersburgu, no to jak one są odbierane? W sensie, bo mówię o tym zamachu i zabójstwie jednego z rosyjskich propagandystów.
No to jest bardzo duży szok dla Rosjan, bo oni zawsze tę wojnę, na przykład wojnę w Ukrainie, to bardzo by chcieli, jakby oni bardzo daleko gdzieś tam się ona rozgrywa i chętnie, chętnie by to znieśli gdzieś tam poza. Jeżeli coś się wydarza na ich terytorium, w, w knajpie, w barze, w Petersburgu, to jest dopiero coś, co ich rusza. Więc to jest duży szok dla, dla Rosjan.
Rozumiem. Dobrze, to w takim razie zaczęliśmy od zaskoczenia, skoń-, skończymy szokiem, także bardzo duże emocje.
<laughs>
Bardzo Tobie dziękuję za przeprowadzenie nas przez, przez różne tutaj elementy tego dokumentu.
Dziękuję za zaproszenie.
A jeszcze tylko na zakończenie powiem, że mamy też taki odcinek podcastu poświęcony Rosjanom, którzy wyjechali z Rosji w ubiegłym roku w związku z, z mobilizacją do różnych krajów i też Agnieszka tam komentowała, ale tak stwierdziłem, że go przypomnę, bo jak ktoś ma godzinę i jedną minutę, nie jest to naj-, najkrótsze z naszych produkcji, to zachęcam, bo można sobie tak przejść przez te wszystkie kraje. Dzisiaj dosłownie tam liznęliśmy to i właściwie nie do końca o tym, ale e, myślę, że to też się gdzieś tam fajnie wpisuje w, w dalszy
Ja bardzo polecam, bardzo fajny odcinek wyszedł.
Także tak.
Wam, nie tylko, że dlatego, że ja mówię, ale bardzo fajny odcinek.
A... Także bardzo Ci dziękuję. W takim razie również dziękuję wszystkim widzom. Kolejna rozmowa już niebawem, pewnie nawet przed czasem, bo co dzisiaj jest, nagrywamy to we wtorek, publikujemy we wtorek, a już jutro do Polski przylatuje, przylatuje. To złe słowo, przyjeżdża akurat w tym, na pewno przyjeżdża prezydent Ukrainy Zełenski, w związku z czym na pewno jutro wieczorem też coś będziemy w związku z tym nagrywać i zobaczymy, co się wydarzy. Także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.